Czy szukasz naturalnego sposobu na wzmocnienie swojej odporności? Chcesz, aby twój organizm lepiej radził sobie z przeziębieniem i grypą? Zrób miód z czosnkiem i trzymaj go w lodówce. Jest to tani, łatwy do przygotowania środek, który pomoże wzmocnić twój układ odpornościowy. Miód i czosnek to połączenie, które ma tysiące lat doświadczenia w walce z infekcjami. 1. Dlaczego warto spróbować czosnku z miodem? Czosnek jest najskuteczniejszy, gdy włączysz go do codziennej diety. Spożywany na surowo przynosi najwięcej korzyści, ale jedzenie dużej ilości surowego czosnku może być trudne ze względu na jego intensywny smak i zapach. Połączenie miodu i czosnku łagodzi te problemy, dzięki czemu możesz spożywać więcej czosnku bez nieprzyjemnych skutków ubocznych. Miód pszczeli sam w sobie ma wiele właściwości zdrowotnych, co czyni to połączenie jeszcze bardziej korzystnym dla Twojego zdrowia. 2. Właściwości miodu i czosnku. Miód i czosnek razem tworzą potężny środek wzmacniający układ odpornościowy. Miód działa przeciwutleniająco, przeciwbakteryjnie i przeciwdrobnoustrojowo. Jest bogaty w witaminy i minerały, co czyni go naturalnym multiwitaminowym preparatem. Pomaga w zwiększeniu energii, wzmocnieniu odporności, łagodzeniu kaszlu i bólu gardła oraz w walce z infekcjami. Czosnek ma właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe. Zawiera dużo manganu, wapnia, fosforu, selenu, witaminy B6 i witaminy C. Pomaga w obniżeniu ciśnienia krwi, poprawie zdrowia układu krążenia i metabolizowaniu żelaza. 3. Jak przygotować miód z czosnkiem? Krok 1. Przygotuj słoik i pokrywkę, dokładnie je umyj i wysterylizuj. Krok 2. Obierz dwie główki czosnku. Możesz zgnieść ząbki lub zostawić je w całości. Krok 3. Umieść ząbki czosnku w słoiku i zalej płynnym miodem, tak aby były całkowicie pokryte. Krok 4. Zakręć pokrywkę i pozostaw słoik w temperaturze pokojowej na 2 do 4 dni. Krok 5. Następnie przechowuj w lodówce. Na powierzchni miodu mogą pojawić się pęcherzyki gazu, co jest normalnym efektem fermentacji. Miód jest naturalnym konserwantem, więc nie musisz się martwić o bakterie. 4. Jak stosować miód z czosnkiem? Możesz zacząć jeść ząbki czosnku już po kilku dniach, ale ich smak będzie łagodniejszy po tygodniu lub dwóch. Ząbki czosnku mogą przetrwać w miodzie przez wiele miesięcy. Kiedy czujesz, że coś cię bierze, jedz jeden ząbek czosnku co godzinę lub dwie, ale nie więcej niż 5 dziennie. Gdy poczujesz się lepiej, zmniejsz ilość do jednego ząbka dziennie, aby utrzymać swoją odporność. Miód, w którym macerował się czosnek, możesz używać do gotowania, herbaty, toników lub jako syropu na kaszel. Miód z czosnkiem to naturalny sposób na wzmocnienie Twojego układu odpornościowego i pomoc w walce z infekcjami.